Witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taką zakładkę. To jest zakładka, którą nakłada się na róg. Ja akurat tutaj nałożyłam na róg kalendarzyka, ale można nałożyć na róg książki. I na środku mamy takie słodkie serduszko. Żeby zrobić taką zakładkę, potrzebujemy karteczkę, małą karteczkę do notatek, washi tape oraz jakieś naklejki do przyozdobienia. Robi się bardzo szybko, 2 minuty. I składamy karteczkę na pół, róg na róg. Otwieramy, obracamy i znowu składamy na pół. Otwieramy i znowu składamy na pół, tym razem jeden bok do drugiego boku. I znowu. I teraz na środku powstało nam takie skrzyżowanie różnych linii. I składamy karteczkę tutaj tymi bokami, tak żeby powstał nam trójkąt. Tutaj mamy trójkąt, a z boku mamy takie zakładki. Z jednej strony i z drugiej strony. Teraz chwytamy za tą zakładkę i zginamy ją do środka, do góry. I z drugiej strony też. Teraz otwieramy zakładkę i zaginamy samą końcówkę, jak gdyby sam róg. Podginamy do góry. I już mamy połówkę serca w ten sposób. To samo z drugiej strony. Obydwie składamy i mamy takie serduszko dosyć kanciaste, dlatego ja jeszcze pozaginam rogi, żeby miał ładniejszy kształt i nie było tak bardzo kanciaste. Czyli tutaj wszystkie rogi na górze i te różki z boku. Dzięki temu jest ładniejsze i ma lepszy kształt. A teraz sklejamy serduszko washi tape.
I teraz jeszcze ozdabiamy serduszko naklejką na środku. I nasza zakładka jest gotowa. Tutaj mamy drugą zakładkę. Tak się prezentują. Bardzo praktyczny pomysł na zrobienie zakładki w szybki sposób i z prostych materiałów. To tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!